Nope. Ta winda powinna mnie zabrać od razu na sam początek misji. Czy planszy, jeśli być bardziej dokładnym. Mhm. Jeśli nie rozglądałem się nigdy, mogłaby być tu jakaś koperta czy teczka i jej nie ma. Świetnie. Okej, zdrowie na maksymalnym poziomie. Właściwie chcecie mieć pancerz oraz zdrowie na jak najwyższym poziomie, gdyż czeka nas teraz walka z bossem. Jej. Oto walka z bossem, która nie wiem czemu nie ma przerywnika. Nie ma przerywnika filmowego, a jest bardzo cholera dziwne. Spadaj na mnie. O rany boskie. Muszę przyznać, że są naprawdę irytujące. Gdzie on to jest? W każdym razie widzicie, na planszy jest pani Igne, Inge Wagner, która dała się poznać jako miłośniczka muzyki operowej i pewnie uważa się sama za jakąś wielką śpiewaczkę, jednak tak oczywiście nie jest. Jednak tak, bez przerywnika filmowego nie wiem za diabła czemu gra po prostu zmusza nas do konfrontacji z tą panią. Odbywa się to w taki sposób, że musimy cały czas wyłączać muzykę dobywającą się... No i teraz to skrzyni pewnie. Okej, nie. Musimy wyłączać muzykę, która gra cały czas z tego radyjka, umieszczonego w dosyć niebezpiecznym miejscu, zdawałoby się. I... O, serio. Jak my za każdym razem wyłączamy to radyjko, nasza pani... Fuck. Nasza pani podchodzi, by je włączyć ponownie, a my po prostu włączamy prąd, który przewodzi...
Oh, you're going down there, mate. Got yes over.
Tak, my włączamy prąd, który po prostu, nie wiem... Właściwie jak on jest podłączony? Jest jakieś po prostu, są jakieś przewody, które najwidoczniej mają styczność z wodą, a jak wiemy, woda i prąd to zło. Także musimy, fuck, okazyjnie uważać na ataki soniczne.
naszego milutkiego bossa. Nie wiem, jeśli chodzi o ataki psychiczne, nigdy... Znaczy fizyczne. Myślę po angielsku. Nie, nie wiem, jeśli chodzi o żadne ataki wręcz, nigdy nie doprowadzałem jej do, na odległość miecza. Jak widzimy, jest uzbrojona. Także ona, nie wiem, wydziera się cały czas i... Nie wiem, czy jest jakaś odległość, która pozwala nam uchronić się przed takim atakiem. O, rany boskie, ja naprawdę mam. Co jest właściwie dobre, sami, same sługusy in-game nie potrafią znieść jej głosu, jak zresztą sugerowały nam te to przerywniki. I cóż, jeśli będą w zasięgu tego ataku, to nie będą nas także atakować. To jest bardzo miłe. Tak, i oczywiście nie, chyba nie warto o tym za bardzo wspominać, że po prostu nasza gruba... E, jak, jak to się mówiło? Prima? Primadonna? Primadonna jest niewrażliwa na bezpośredni atak. I tak oto tam zniknęła, powiedzmy sobie. Nie wiem, wybuchnęła najwidoczniej. Na szczęście gra nam jakoś oszczędziła ochłapów mięcha rozlatującego się dookoła. I moje jest na wierzchu, wyłączamy tę muzykę. Zresztą nie było to jakaś dobra muzyka. Scena numeru trzy. Hmm. Okej, to kolejna scena, w której nie bardzo mi się chciało być cichą Kate. Nie ma ku temu zresztą powodów, ta scena jest dosyć krótka. I...
I think something's going on.
Okej, dobra. Nadschrzaniłem coś tak prostego jak przesłuchanie się rozmowy. Nie, cały ja. Mm, naprawdę? Naprawdę. Świetnie. Okej, także co jest ciekawą cechą tej sceny, nie ma tutaj ani jednej kamery. Co jest dosyć zrozumiałe, odkąd to jest um, plac budowy. I kto wrzeszczy na mnie, żebym zginął? Do...
You don't have fingernails, do you? Nah, sorry.
O, <laughs> serio?
I forgot to clip them this morning. It drives me crazy. Chew them off. Normally I would, but my car stalled on the way to work, and now I've got this nasty grease under my nails.
Mm. No f... Nie, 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 nie. Nie będę tracić zdrowia w taki sposób. To jest po prostu głupie. Tak, właśnie takim pięknym skokiem miałem się skierować w dół. Voila. Nie mam pojęcia, kto krzyczał na mnie, żebym zginął. Choć najwidoczniej się sprytnie ukrył i wykrzykuje z bezpiecznej odległości. Mm. Zobaczmy, czy coś tu było ciekawego? Nie. Jak tam widzimy w oddali uchwyt do naszej... Um, no do tego, czym się przeciągamy. Za diabła zapomniałem nazwy tego cudacznego urządzonka. W każdym razie tutaj mamy do niego lepszy dostęp. Czy to było? Nie, to było jakieś... No. A, prawie bym przeoczył mapę. Czy jakieś plany budynku? I w górę. Okej, to było niebezpieczne miejsce. Jestem gotów. Mm, nic. Okej, co to? Po co on tutaj stał? Nie mam pojęcia. Może po prostu wszyscy mają komórki i zawiadamiają siebie o nadchodzącym przeciwniku, jakim jestem? Nie wiem. A, come on. Uuu, wow, wow. On używał zatrutej amunicji. Na pewno nie chcę tego łyknąć. Zwyczajnych kul także. Proszę. Yy. Chyba wszyscy. Niestety jakoś nie uśmiecha mi się skok tutaj. Ale to jest ta sama droga, jednak chyba bym się nie wdrapał ponownie. A zresztą. No. Nie cenię tak bardzo tej zatrutej amunicji, żeby po nią sięgać. Hmm. Chyba został jeszcze jeden strażnik, ale wszystko jedno.
Aha, stoi. Stoi, myślę, że jest chytry. Myślę, że jest chytry i nie zasypię go z serią z tego, czy czegoś. Z tego dziwnego karabinu. W porządku, kolejna scena i... Ech. I prawie nie włączyłem alarmu. Cudowne. Dobra, tu postaram się być trochę cichym. Obiecuję. Już sam w to nie wierzę. Okej, czyli tu nic nie ma.
You meet the old man's new secretary?
Yes, what's her name? Patricia?
Who cares what her name is? I don't want to talk to her. I just want to get to know her, if you take my meaning.
Oh, grow up.
You're not one of them guys who likes to talk about his feelings and stuff, are you?
No, I'm just one of those guys that likes to get to know a girl before I jump in the sack with her.
Not me. The less I know, the better.
I used to feel that way when I was sixteen.
Yeah, well, that's your problem.
There was a guy like you in my old neighborhood. He was pretty tough, till he ended up with a double whammy of syphilis and gonorrhea, with a stubborn case of crabs for dessert.
No okej, chyba łapiecie przesłanie tej rozmowy. Zawsze poznaj dziewczynę, zanim zdecydujesz się na coś poważniejszego, bo możesz skończyć jak ten koleś. Z syfilisem i rzeżączką. Świetnie. Hmm. A, to jest przy okazji nas... Nas, tak. To jest nasz sygnał. To jest sygnał, który mamy przygotować Goodmanowi, by zaczął działać. Można odpalić z jakiejkolwiek odległości, nie wiem, i tak zejdziemy w dół. Jak widzimy, ta beczka wypaliła niczym rakieta i to najwidoczniej wystarczy naszemu partnerowi, można powiedzieć, by zaczął działać. Mam nadzieję, zaczął działać. Trochę skróciłem rozmowę tych agentów, nie wiem. Ach, spadaj.
Serio? Jak on mnie zobaczył z takiej odległości? Ech. Wszystko jedno. A tak nie dokończyłem się. Yy, przerwałem rozmowę tych dwóch agentów, bo tego drugiego potem po prostu ciężej zabić. Jeśli chodzi o ciche podejście i tak w tym spoilowałem. A to jest jedno z przykładów zastosowania kuszy, gdzie po prostu nie wywołuje ona tylu tak dużo hałasu jak normalna broń palna. Już bronią palną nie jest. Hmm. Okej. A wiem, co już to za miejsce jest. Do tego miejsca można się dostać z drugiej strony, ale wtedy wymaga to palnika. Dlatego go chyba chciałem... Nie wiem, dlatego go wziąłem, żeby pokazać wam? Eh, nie wiem. Rany, co ta gra ode mnie chce? Hmm, tu raczej nie wejdziemy. To pewne. No, sprawdźmy jeszcze, co jest tutaj. Mały basenik. Świetnie. Także trochę przedmiotów wpływa w wodzie. Między innymi ta koperta. I to wszystko? No widocznie. Listki nie są dostatecznie podejrzane. Tak widzimy, jakaś spora odległość dzieli nas od ziemi. Nie chcę na pewno tu skakać. A przy okazji to jest winda, którą dostaniemy się do końca tej sceny. Jeszcze trochę nas czeka. Fuck.